To ma więcej niż pięć lat?
Pie... Słuchaj, z paragonu ci mogę pokazać, nie? Ale fakt, że nieużywane to leżało na szafie i to parę razy w aucie przejeździło, że... Powiedzieć, niby się miałem usamodzielnić, pójść sobie gdzieś na swoim posłuchać, nie?
A ma pan jakiś winyl?
Kurwa, nie ma, ale dwa, że w komplecie, nie wiem, czy tutaj w ogóle ja się tym tak dokładnie nie znam, bo, bo jak powiedzieć, nie doszło do konsumpcji w cudzysłowie, żebym to używał, nie? Ale dwa to chyba nie, że nawet igły w komplecie tak nie ma, jak jest yy, w kartonie podane to.
Pan do mnie dzwonił chyba.
Jeszcze raz.
Pan do mnie dzwonił.
Kolega tutaj w, w moim, tak jak powiedzieć, intencji.
I kolega powiedział, że karton jest nieotwarty, zapieczętowany.
Tak myślałem. <laughs> No, tak myślałem
Nie, no bez przesady, to, to mi się nie, ten nie otworzył.
No ja też się sam zdziwiłem.
ogólnie.
Ja rozumiem, ale to, to i tak liczymy, kurczę, bo pielgrzymkę zrobili ładną.
No.
Na przychylność jakąś tutaj.
Hmm, kurczę.
<laughs> Rowery są na sprzedaż?
Tak jest.
Taki ten czarny, jak, jaka cena z ciekawości?
Cztery i pół.
Kur... Samochodu nie miałem za tyle, kur... Pierwsze dwa były tańsze, kurczę. Razem wzięte w sumie. Cztery i pół. A nowe ile takie coś mniej więcej? Jak porównam?
No tam niby na Paragonie jest dziesięć tysięcy, dziewięć coś, ale teraz już chyba można gdzieś za siedem kupić.
Czaję. A ty mówisz ile chcesz za to?
Cztery i pół.
Nie jeździłem czymś lepszym, kurwa, tarczowym i tak dalej. Masz...
Znaczy to jest taki bardziej zjazdowy, więc to tak do jazdy to bardziej ten, ten Giant tutaj, nie?
Ale z samej ciekawości po prostu dla przyjemności, bo duża jest różnica między takimi, jak, jak powiedzieć, podróbkami z supermarketów, czy jak tam, nie, a powiedzmy troszeczkę markowym, nie, rowerem.
Znaczy to jest wszystko, wszystko kwestia osprzętu, wydaje mi się, nie? Że materiały jak jest, jak jest mater- z materiału takiego i takiego, no tam jest tylko naklejka, czy Cross, czy Giant, czy tam jakiś inny.
Kurczę, powiem ci tak, zawsze miałem rower taki, taki dupny, nie? No właśnie, a ta, tak, takiego jak ty mówisz, tego Gianta ob, ob, na, nabyłem, to kurwa, no dla mnie wsiadam i inaczej się czuję niż na tych, kurwa, wiesz, superma supermarketów takich tam, wiesz, promocji.
Ale osprzęt jest ważny, nie? Zależy od sprzętu, nie?
To piętnastoletni rower? No, piętnastoletni. To w serwisowanie takie, że w sensie zawsze ktoś mi to naprawiał, włożyłem więcej niż był warty.
Czyli używane to już jest.
No w cudzysłowie, ja nie używałem, to po prostu przejeździło nieraz w kartonie, bo gdzieś tam ze mną pojechało, nie? Ale na, jak Boga kocham, nie...
To jest karton od niego w ogóle?
Tak, tak, tak.
No wygląda na bardzo używany.
Z wierzchu, nie? Ta, ta pokrywa.
No wszystko, no widać, że używka.
Co ty mówisz, to takie rzeczy, to ja bym nie wiedział, co mam. <laughs> To bym kurwa się nacieszył trochę tym. Fakt jest taki, że mów, miało być podmoczone trochę u kumpla, leżało trochę u mnie w bagażniku, przelatało. I fakt, że nie zadbałem o tą pokrywę, nie? Żeby nie zwrócić uwagę, że ona jest tak, jak powiesz.
I to tak luzem wrzucone tu masz?
Ale co?
No, że tak drugiej, drugiego tego styropianu nawet nie ma?
Nie, no drugi był swojego czasu, nie? <laughs> Nie, nie było potrzebne powierzchni użytkowej w bagażniku. A umiesz takie coś w ogóle obsługiwać? Z ciekawości teraz.
No mam takie coś w domu nawet.
No to sam najlepiej ocenisz. A dobrze mówię, że tej całej igły nie ma, czy jak to tam się zwie?
Zależy, może być, że bez igły taki zestaw był, nie?
O tak, dostałem w kartonie.
Otwartym.
Nie, no sam otworzyłem. To ja nie zakładałem takie, że dojdzie do takiej sytuacji, że będę musiał się posiłkować tym jako funduszem, jakimś kapitałem, nie? Ulokowanym.
Ale przez te lata zdrożało niby wywoławczo tak w internecie, powiedzmy.
To też tak o tylko rzuciłeś? Zobacz, tu masz taką specjalną tą.
Ja doskonale teraz wiem, jak powiedziałeś o tym, no tak, no.
Zobacz. Patrz.
Aha.
Teraz masz na sztywno, nie?
Jak się człowiek, człowiek ze wsi wyjdzie, widzisz.
No ale przecież tu igła jest.
Tak?
<laughs>
Patrz. Widzisz, ja się nie znałem, a, a pojechałem kiedyś do kumpla, tak, to, to niby się znał na tym i tak dalej, nie? Że mówi posłuchać i tak dalej, że podłączy, no ale skończyli tylko na alkoholu tego wieczoru wtedy tam. Jeszcze mi je ze dwa albo trzy winyle w sumie, <laughs> ostatecznie.
Patrz, tu sobie otwierasz tu. Też się już nauczyłem.
Takie coś.
I później tym sobie opuszczasz ją, nie?
Aha, takie coś.
No to słuchaj, a masz tu winyle jakieś, to załącz to z ciekawości, czy dział, czy i tak dalej.
Znaczy tak czy siak by trzeba było podłączyć głosiki, nie? Jakieś do tego.
No to...
No, coś, coś znajdziesz na pewno.
Bo to, no ale winyl, winyl musi być, nie mam, nie? Bo to nie ma, yy, bluta, bluta nie ma.
Raczej nie, nie. Tylko nie skrzywdź mnie słowem teraz tego, co będziesz mówił, to zasiądę, chociaż oprę się o rower najwyżej.
Słowem ile mogę ci dać, tak?
Słowem tak. Delikatnie mi to powiedz. <laughs> Napisz na karteczce.
Czy w ogóle zainteresowany?
<laughs> Bo to nie mów tak, bo jeszcze podłapie kolega tutaj. <laughs>
tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć nowy niby kosztował, tak?
Wtedy, no. A teraz w górę poszły paradoksalnie, kurwa, że elektronika staniała i tak dalej. Znaczy, inaczej, pewnie można kupić, jak poszukasz za tysiąc pięćset, ale tak generalnie wklepiesz.
Nie, ja tysiąc siedemset tak najtaniej.
tysiąc pięćset nowy.
tysiąc pięćset.
A gdzieś ciekawości, jaki...
Allegro.
Allegro.
osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć używany.
Używany, zaznaczmy, a tutaj ma ślady użytkowania po prostu na tej klapie.
To też jest używany.
Kurwa, ja nie pamiętam, ty podłącz, chociaż posłucham na koniec. <laughs> Ja, ja nie użytkowałem go, naprawdę, nie? Ja, ty się mówisz na tym znasz, a poznasz, kurczę, nie wiem, po igle czy po czymś, nie wiem, po jakiej zużyciu i tak dalej, no nie wiem, totalnie głupie pytania może zadaję.
Jak? No nie, no ciężko, no bo tak naprawdę to stoi na półce. Nie?
No tak, no.
Jak użytkujesz. Kładziesz winyl i gra, więc po stanie wizualnym, no co ty tutaj możesz określić?
No nie wiem, się pytam ciebie, jak ja jestem blady w temacie.
Widać u, cie, widać u siebie, że zobacz, co, co tutaj się dzieje.
No, ja ci mówiłem o tym.
To, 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 to jest bardzo delikatne, ale, ale powiedz mi,
Jak to zobaczyłem, to...
No.
to patrz, w tej jakości...
Czyli jakbym miał stwierdzić po tym stanie wizualnym, to powiedział, bym powiedział...
Ja cię rozumiem, jak najbardziej, ale patrz, nie jest paradoksem, że trochę przy tej jakości sprzęcie w cudzysłowie, co powinno, taka pierdoła powinna troszeczkę chyba le, lepszej jakości być, nie?
Znaczy to jest zwykła jakaś taka właśnie, to się rysuje, nie? Ale jak ty to gdzieś pewnie tu coś rzuciłeś,
Plasticzek tak.
Ja było w kartonie, jak, jak jeździło, dokładnie.
położyłeś. No właśnie. Czyli ja bym ci mógł zaproponować pięćset złotych.
pięćset pięćdziesiąt chociaż powiedz mi, tak, o, to, tą piątkę, o.
pięćset. I to w ciemno, i tak biorę w ciemno.
To my taka, taka wycieczka, taka pielgrzymka z parafii, jechaliśmy, liczyłem na ciebie, na te pięćset pięćdziesiąt chociaż żebym...
Skąd ty przyjechałeś? Z Częstochowy?
W Częstochowy to pieszo <laughs> chodzimy.
Nie, no, aż tak to nie.
To sobie możesz schować?
Już nie potrzebujesz tego.
No nie, no bo to kiedy tam jest data? pięć lat? sześć?
dwudziesty rok, a maj osiemnasty.
Czyli pięć lat już prawie.
A za głośniki tak...
I co myślisz o tym? Bo nie wiem, czy sprawdzać.
Sprawdzaj, sprawdzaj. No to te pięćset pięćdziesiąt to tam trudno, nie? Mówię.
pięćset.
dziesięć, dwadzieścia moja liczba. Daj chociaż dwie dychy. Kolega podpędzi dwa, siedem i to jest też taka fajna liczba podobno.
O, dobra, może być. Może być. Ale że ten kabel tu jest na stałe?
On zasilacz chyba tam, nie? Jeszcze teraz nie pamiętam.
Nie, zasilający nie.
To ten zasilacz nie jest od kompletu? Co w kartonie był?
Nie.
No masz go gratis.
Ja nie wiem, co tutaj.
Bo z przypadku pewnie od laptopa któregoś się zastał.
Sobie prędkość ustawiasz.
Kurwa, że są dwie, tak? A jak, jak to w praktyce, jak, jak powiedzieć, co ma za znaczenie i tak dalej, na ucho, odbiór i tak dalej, nie mam pojęcia do tej pory, nie? Zamarzyło mi się posłuchać winyla, ale kurwa, jeszcze jakieś dobre głośniki miały być do tego przyszłościowo, nie? Potem jak w aucie sprzęt grający, powiedzmy, był troszeczkę lepszy, jeszcze w tą stronę dźwięku i tak dalej, mówię, no niech będzie w tą stronę, nie?
Już masz odwa- odważniczek.
Niewyważony.
Takie cudo.
A jak te kulki w kasynie od rulety. To samo jest. Co patrzę, to, to niewyważone takie.
Świeci się świeci, kręci się kręci.
Słuchaj, zostawię ci numer w razie by była lipa czy coś, no to nie będę cię unikał i tak dalej, nie?
Teoretycznie powinien działać.
Bardziej się cieszę, że pieniądze ze sprzedaży niż jak kupowałem, to k***a głupie.
pięćset możemy napisać.
No ja te dwie dychy musi pamiętać o mnie, że na tym siedmiu.
A, pięćset dwadzieścia.
A możemy napisać i trzysta, mi nie robi, nie?
Trzy stówy?
<laughs> Może być, że darowizna, tylko że kwit nie? <laughs>
<laughs> Nie no, napisać trzeba. Dowód będę jakiś potrzebował. Sprzedajemy.
Sprzedajemy. A powiedz mi z ciekawości, bo ja kurde nigdy w Lombard... O, sorry.
Prawo jazdy.
Dowód.
Prawda? Tak? <laughs> Nie zauważyłem nawet, widzisz. Yy, mów.
No mówię.
Jakbym zas w zastaw i tak dalej, to jaka to jest różnica finansowa? Co można uzyskać, powiedzmy, w, w takiej...
To samo.
Jakbyś był jakimś stałym klientem na przykład i zostawiał u nas to od, nie wiem, dwóch lat i odbierał, no to może byś coś więcej dostał, nie?
Ale tak, no. Rozumiem, a to, no to inaczej, to, to zas zastawiają i mówią na tydzień, na dwa, trzy, czy jak to w praktyce?
Jeśli by to miało taką wartość. U nas umowa jest z góry na cały miesiąc.
A jak któryś nie wykupuje, to po jakim czasie to, jak, jak powiedzieć?
No po, po kilku dniach po terminie, nie?
Aha, no rozumiem, dobra.
No ale ty sprzedajesz, nie zostawiasz.
Tak, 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 tak. Tylko do ciekawości samej, bo nigdy z usług Lombardu nie korzystałem, jesteście pierwsi.
Czy te rejon?
A spotkałeś nazwisko takie już? Ja przez całe życie tylko raz.
No, w, ro- w rodzinie mamy.
Tak?
No.
To rodzinę tak traktujesz? <laughs> Ja się musiał tutaj uda, za... Się kameruję. <laughs>
Co?
Kolejną siekierę.
Co?
Kolej, jak ma, to jest toporzysko, nie? Tak zwane. Od, toporzysko, tak się...
Co to jest? To pożysko.
Ta, to jest tak zwane te ostrze, co trzyma się na tym.
No. No.
No. I przy samym, przy samym.
No a z tą co, co ty chcesz z tą zrobić? Co ty chcesz ją kupić?
Znaczy nie, ogólnie chcę się zapytać, ile byś w razie czego wołał, bo przyszedłem się upewnić, bo wiem, sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt. A ile ona kosztuje?
dwieście.
No, to cztery dyszki rabatu masz.
<laughs> A powiedz mi tego, bo tutaj... To, kurde, nie, nie wiem, czy mi jej nikt nie zawinie, jak się spóźnię w sumie.
No a kiedy ty chcesz ją kupić?
No jeszcze dzisiaj, no idę teraz łatwiej na, na, na biegu pieniądze, od, może się mi pożyczy i chuj, no wezmę. No bo nie ma siekiery. Przy samym tu pożyczku pierdolę.
A po co ci siekiera?
No bo ja mam w, w klockach drzewo. Nie ma pociętego, tak jak <clears throat> co niektórzy. Rarytaski.
No a co tutaj siekiery?
No a ja muszę k***a, na, na cztery czy na pięć klo takiego kloka, nie?
No ale to przecież możesz sobie trzonek to naprawić.
Jak masz toporzysko, tak zwane, k***a, przy samym, przy samym k***a, tym, no.
Trzonek. No.
Ca, przy samym k***a, Czubku siekiery mi pierdolła.
No to możesz zrobić.
No ale to muszę teraz wybić.
No.
To jeszcze wyjdzie, bo to tam klinów jest tyle nawalone, że...
W drugą stronę.
Porza cię panie. <laughs> No.
Jak coś, to siekierę ma. To sto sześćdziesiąt.
A powiedz mi, tak jeszcze się upewnię w jednej kwestii. Ja tam y, tego Samsunga sprawdzałem w końcu. Tego, co wtedy przynosiłem, tego, nie od cztery, tylko tego drugiego Samsunga.
Ale co z nim?
Z telefonem. I ile on to będzie przykładowo na wykup. Od razu się zorientuję, wszystko sobie zanotuję i będę miał.
Nie J cztery, a pięćdziesiąt jeden.
Nie, nie, ten... Chyba tak. Ile on by, był teraz?
sto piętnaście.
sto piętnaście na dzień dzisiejszy. O kur... Dobra, nie, idę kur... coś działać, bo nie dość, że siekierę połamałem, to ojciec będzie wkurwiony. Telefon to już ma taki, że daj sobie spokój, k***a. Pieniędzy brak.
A co, ty dzisiaj wolne?
Co? Nie, nie, teraz na sadzeniu lecę.
<laughs> ty, ty jesteś co? Ty jesteś...
Trochę kartonik zakurzony, ale ogólnie działa.
A, to jeszcze zdalnie sterowane jakieś.
No tak, tak, no.
Jest to kompletne, czy czegoś brakuje?
Tak, tak, nie, wszystko jest kompletne. Jak chcesz włączyć, to musisz antenkę tak jakby przesunąć. Instrukcja w środku też jest w razie co. Tam chyba z tej instrukcji można jeszcze jedną zbudować, ale nie widziałem sensu.
Ile nowe mówisz?
No, tylko że ja to dostałem chyba z pięć lat temu, także koło chyba siedmiu czy ośmiu stów.
Gdzie mówisz się włącza?
E, jak masz antenkę u góry, to tą antenkę musisz przesunąć. Albo w lewo, albo w prawo. O. I wtedy jeden, jeden joystick jest od jednej gąsienicy.
Tu są baterie?
A spróbuj w drugą stronę. A pilot też chyba trzeba włączyć. Nie, ten na środku tam masz? Działało jeszcze niedawno. A przesuń w drugą stronę ten może? Baterie padły?
A tutaj są baterie?
E, w pilocie chyba też. Bo do samego tego wchodzi osiem baterii.
Tutaj, do tego.
Tak.
No ale tu się świeci, czyli...
No właśnie. To chyba, że pilot.
Chyba, że tu bateria. Zaraz zobaczymy. Tylko czekaj, zobaczę jak to cenowo by wyglądało. Ile mówisz nowe?
No wtedy kosztowało siedem chyba stów, z tego co pamiętam.
No, pięćset dziewięćdziesiąt cztery złote.
Nowe.
Tu się świeci?
Nie, nie. No ogólnie on tylko jeździ. Ale dosyć zrywny był jak, jak jeździł, nie?
Tak? Nie, no nie ma używanego. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć chyba najtańszy taki zestaw. sześćdziesiąt dziewięć złotych zestaw oświetleniowy. Tak się właśnie patrzę, bo tu jakieś oświetlenie tego można dokupić.
Nawet nie, nie, nie orientowałem się.
No jest coś. No, tylko to jest. pięćset dziewięćdziesiąt cztery i czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć coś. Ile ty byś chciał za to?
Nie wiem, zaoferuj coś. U mnie i tak tylko stoi to...
No czekaj, tu czegoś brakuje?
E, nie, to może się powinno wsadzić właśnie w to, o właśnie. Mhm. Mam wtedy jak rusza, to się na to pochyla.
A teraz się świeci, on nie jedzie?
O.
Ty, zrybny, no.
No. I fajnie, że każda gąsienica jest osobną.
Aha, dobrze, tak o.
Albo jak...
Ty, dobry jest.
No. Się fajnie nim jeździ, jak jest trochę więcej miejsca.
A po piasku można tym jeździć, czy nie bardzo?
Nie, nie próbowałem, szczerze mówiąc.
Nie bardzo, nie? Aha, bo teraz jakbym...
Te silniczki dosyć są zasłonięte, więc nie powinno się za bardzo nic stać, ale...
Lubię takie zabawy.
<laughs>
Dwie stówy?
dwieście pięćdziesiąt?
Kurczę. Chciałem ogólnie zaproponować ci sto pięćdziesiąt, ale jak zobaczyłem, jak jeździ, to pomyślałem, że dam ci dwieście.
<laughs>
Nie spodziewałem się, że dwieście pięćdziesiąt będziesz chciał.
Dobra, może być. E, może być. U mnie i tak tylko to stoi.
Ty, no fajna zabawka. Kurczę, dwieście pięćdziesiąt dużo trochę, nie? No to szybko nawet jedzie.
No, też byłem zdziwiony, jak pierwszy raz to uruchomiłem.
Ale podjeżdża pod coś? Za ślizgo chyba, co?
Chyba tak, no. No tam o, o zderzak się.
A, i ten zderzak przeszkadza, no. dwieście dwadzieścia.
Dobra.
Masz dowód?
Aha.
Zaraz będę się bawił.
<laughs> Chociaż się nie będzie nudzić.
No i to wszystko, no.
I wszystko. Dobra, dzięki, na razie.
Taka.